Współczynniki a i b we wzorze funkcji 𝑓 spełniają warunki. Mamy tutaj na rysunku przedstawioną funkcję liniową. Wzór tej funkcji liniowej w postaci kierunkowej to jest wzór ax plus b, który możemy też odczytać z karty wzorów, ale mamy też podane w zadaniu. I teraz zastanówmy się, co oznaczają poszczególne, jaką pełnią rolę poszczególne współczynniki w tej naszej funkcji. Ten współczynnik a, jeśli chodzi o funkcję liniową, zawsze odpowiada za monotoniczność, czyli jeśli mamy większe a od zera, to zawsze ta funkcja będzie funkcją, która będzie rosła, czyli od lewej do prawej strony jakbyśmy patrzyli, to po prostu nam musi iść do góry. Natomiast jeśli będzie mniejsza od zera, no to będzie funkcja, która będzie malejąca. Jeśli jest a równe zero, no to będzie to funkcja po prostu stała. No to za co natomiast odpowiada współczynnik b w tym wzorze? Współczynnik b to nic innego, tylko wyraz wolny, który będzie nazywany i w tej sytuacji jest to przecięcie z osią O Y. I zawsze następuje to przecięcie z osią O Y w punkcie dokładnie zero b. I tyle, ile nam będzie wynosił b, tyle będzie nam wynosił ten punkt zero b, czyli na przykład powiedzmy, że b nam wynosi jeden, no to będzie punkt przecięcia z osią O Y będzie nam wynosił zero, jeden. No i na tej podstawie informacji, którą tutaj sobie przypomnieliśmy, możemy już odpowiedzieć na to zadanie. Skoro tą funkcję widzimy, że ta funkcja od lewej do prawej jest rosnąca, to na pewno nasze a musi być większe od zera. Czyli odpowiedzi, które nam odpowiadają, to odpowiedź C i D. Co później jeszcze możemy tutaj zobaczyć, że nasze b jest tutaj pod osią x, czyli jest ujemne, czyli jest mniejszą wartością od zera. Co za tym idzie, skoro mamy mniejsze od zera, no to prawidłową odpowiedzią będzie w tej sytuacji odpowiedź B, no bo nasze b w tej w odpowiedzi A jest większe od zera, a to jest nieprawdą, będzie po prostu poniżej naszej osi x-ów. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.